Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam zmiany w hodowli. Tutaj jak widzicie są kurczaczki nowe. Kupiłam je na giełdzie. Pierwszy jest taki żółty, a tutaj jest kolejny taki ładny. No i ostatni jest taki ciemny. I wszystkie to są kury. Kolejne dwie kury, które kupiłam, to są takie. Ta pierwsza to jest Ayam Cemani, ta druga w sumie też, ale jest mieszanką. I to też są obie kury. Jeszcze za niedługo będą się kurczaki kluć z inkubatora. Na koniec odcinka Wam pokażę inkubator, jak wygląda i tam jajka. Tutaj jeszcze mam spod kwoki dwa kurczaki. Pierwszy to jest mieszanka z czubatką, a ten jest po czubatce czystorasowy, jak widzicie. Tu jest kwoka taka fajna. Oraz jeszcze z nowych nabytków mam króliki. Tu są dwie królice, jeszcze są młode. Takie dwa. Co ty robisz? Nie mam jedzenia już. Za dużo jecie. Zostaw mnie. Nie mam jedzenia. One są właśnie fajne. Jeszcze będę kupować samca króla. Będę musiała jeszcze w ogóle dla nich takie osobne klatki potem zrobić. Pokażę Wam jeszcze takie dwa młode po kingach. Jeden jest taki ciemnoczerwony, a drugi jest jaśniejszy. To jeszcze Wam pokażę, jakie ma ładne lotka. Takie. To jeszcze gołębie w gołębniku, jak widzicie, pada. Jest taka pogoda właśnie. Była niedawno burza. I wszystkie się pochowały, są w gołębniku, ale część, jak widzicie, Krymka i dwa pawiki są tutaj na dworze.
I tutaj w środku mam takie gołębie. Tutaj są dwa Budapeszty i mewka. No i tutaj czajka. Tam są dwa pocztowe. No i ogólnie teraz gołębi mniej nagrywam, bo jakoś tak nie ma nic interesującego póki co. A jeszcze ze zmian, jakie będą, to będę betonować podłogę u kur, żeby była równa. I wtedy będę mogła wysypać piasek, będzie się łatwiej sprzątać. A teraz już idziemy do domu i Wam pokażę ten inkubator. Tak właśnie wygląda ten inkubator. Tutaj są parametry. No i właśnie będę teraz przekręcać jajka, więc pokażę Wam w środku. Tutaj, jak widzicie, już otwarłam. Mam jeszcze jeden dodatkowy termometr w środku. Jajek mam 18. Było 25 włożonych, ale były niezalężone. I zostało tyle. No i tu są różnych ras powkładane. Te w ogóle, te zielone dostałam od kogoś. I zobaczymy, co z nich będzie. A teraz zabieram się za przekręcanie jaj. Już jajka przekręciłam. No i ostatni raz będą przekręcane w poniedziałek, bo 30 mają się wykluć. Także ostatni raz właśnie w poniedziałek. To by było na tyle w tym odcinku.